Dzień dobry.
Lasagna.
Hej po miesiącach, miło tutaj znów gościć. Chciałem to dorzucić jako wstęp do jakiegoś materiału, ale stwierdziłem, że w sumie szybko się zdezaktualizuje, więc nie ma sensu i nagrywam to jako osobny materiał, a ten materiał ma tylko jeden cel: odpowiedzieć wam na pytanie, które co jakiś czas dostaję, dlaczego zniknąłem, więc tutaj poznacie powody. Powodów jest kilka, ale tak naprawdę główny powód to jest taki, że potrzebowałem odzyskać czas, który do tej pory poświęcałem właśnie na YouTube. Kiedy zobaczyłem siebie na podcaście, który mieliście okazję oglądać pod koniec zeszłego roku, stwierdziłem, że no stałem się trochę hipokrytą i tak jak mówiłem wam w jednym odcinku podcastu, że trzeba utrzymywać balans między zdrowiem a pracą, to u mnie trochę ta praca zaczęła bardzo mocno górować, co było też widać po tym, jak zacząłem wyglądać, więc stwierdziłem, że muszę się wziąć za siebie, za swoje zdrowie. No i tak się stało, więc można powiedzieć, że jest sukces, jeszcze trochę do głównego celu brakuje, ale jestem na dobrej drodze, więc wkrótce tak naprawdę punkt oznaczony metą powinien zostać osiągnięty. Przez wiele lat siedzę na YouTubie i dzielę się tak naprawdę z wami wiedzą, którą zdobyłem kiedyś, jak i zdobywam ją cały czas na co dzień. Jednak, jeśli dobrze wiecie, od czterech lat pracuję mocno w gamingu i zajmuję się tworzeniem zwiastunów gier. I tutaj jest pewien zgrzyt, bo bardzo dużo czasu poświęcam teraz właśnie na pracę w silniku gier i chciałbym przenieść to na YouTube, bo tak naprawdę nie mam jak się na ten moment z wami tym dzielić, więc zacząłem się uczyć i uczę się nadal Unreal Engine, tak aby przenieść mój cały skillset z jednego silnika na drugi i móc właśnie zacząć nagrywać wam materiały o tym, jak robić cinematyki trzy D, o compositingu, o ustawieniu świateł, o tworzeniu key visuali, screenshotów i wszystkich tak naprawdę rzeczy związanych z tworzeniem wirtualnych, że tak to powiem, cinematików w silniku gier, więc wkrótce tak naprawdę pojawi się Unreal Engine na tym kanale i zaczniemy odkrywać te narzędzia od samych pod-, podstaw, więc będę mógł zacząć się dzielić tak naprawdę moim skillsetem, którym wcześniej nie mogłem się dzielić na tym kanale, bo właśnie pracowałem na zamkniętym silniku, a teraz dzięki temu, że Unreal jest darmowy i dla wszystkich dostępny, będę mógł właśnie z wami się tymi umiejętnościami dzielić. Potrzebuję też aktualnie zdecydowanie więcej czasu poświęcić mojej zawodowej pracy. Tutaj oczywiście rąbka tajemnicy nie mogę uchylić. Wybaczcie też za moją małą responsywność mailową, ale chciałem odciąć jak najbardziej właśnie czas, który poświęcam YouTube'owi i nadal tak naprawdę to chcę robić, więc najłatwiej ze mną się skontaktować tak naprawdę teraz na Discordzie, na który co jakiś czas wpadam i patrzę, co jest nowego. Podsumowując, ta przerwa wynika głównie z tego powodu, że potrzebuję aktualnie więcej czasu uzyskać na rozwój samego siebie oraz skupić się bardziej na zawodzie, który wykonuję. Jednak nie oznacza to, że kończę z YouTube'em. Wszystko tak naprawdę, co teraz robię, robię po to, aby być tutaj częściej i więcej niż byłem wcześniej. To jest mój plan na przyszły rok. Nie będę wam oczywiście mówił konkretnej daty, bo sam tak naprawdę jej nie znam. Jeśli miałbym strzelać, zakładam druga połowa przyszłego roku, ale jak wspomniałem, nie znam tej daty, więc może być równie dobrze i wcześniej. Czy to oznacza, że na tym kanale nie będzie materiałów przez załóżmy najbliższy rok? Nie. Tak naprawdę od tego materiału zaczną się na tym kanale pojawiać nowe materiały, ale w nieregularny sposób, w nieregularne dni, miesiące. Będą miesiące, kiedy będę miał więcej czasu, to nagram materiał. Będą miesiące, kiedy będę miał mniej czasu, to nie nagram. Tak naprawdę daję sobie zero presji, zero jakichś ram, że jest wtorek i hej, muszę coś nagrać, więc muszę, nie wiem, zarwać noc, aby to nagrać. Nie, jakby zero presji do tego momentu, materiały się będą pojawiały, nie tak często jak się pojawiały wcześniej, po prostu kiedy będą, to będą, więc niespodzianka tak naprawdę, ale też niespodzianką jest, że już jutro będzie tak naprawdę pierwszy materiał. Także zapraszam Was jutro również na ten kanał. Ja tymczasem mam nadzieję, że odpowiedziałem, dlaczego zniknąłem i dlaczego przez jakiś czas będę jeszcze, że tak powiem, w stanie hibernacji. Dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam miłego dzionka, trzymajcie się, cześć!